Witam. Jak wiecie, odchowuję sobie teraz małe sturisomki i karmię je cały czas płytkami ze spiruliną, ogórkiem, cukinią, czym tam się da. I wiecie co, przypomniałem sobie, że mam tu takie fajne, o, już dobrze zakurzone opakowanie. Formuła gel, czyli żel. Czyli pokarm w żelu dla zbrojnikowatych i nie tylko. I tak sobie pomyślałem, że chyba sobie to przygotuję w końcu. Ja to dostałem, słuchajcie, dawno temu, w momencie, kiedy, nie wiem, czy pamiętacie, myślę, że pamiętacie, ktoś kiedyś sobie pożyczył moje akwarium, wystartował w konkursie Tropicala i Tropical uznał oczywiście, nie wiem jak to nazwać, reklamację, tudzież jakieś tam, no uznał po prostu, że tamta osoba nie miała prawa wziąć udziału w tym konkursie z moim akwarium i przyznało tą nagrodę mi. Między innymi w tym, co dostałem, było właśnie to opakowanie. Tego tutaj o żeliku. Ja to sobie już otworzyłem. Tu są trzy takie fajne opakowania tego czegoś. Instrukcja obsługi. A i to taka przyssawka, jakby ktoś to chciał sobie zrobić. Bo to można zrobić w formie pokarmu naraz podać dla czegoś takiego. Dobra. Instrukcja obsługi. Przeczytałem sobie. W gorącej wody 75 do opakowania. Tak, tu jest zaznaczone 75, czyli do tej kreski by trzeba było nalać. Szybko mieszać. Tak, saszetkę jedną lub więcej, w zależności od tego, czy trzy, czy jedną. Ja zrobię sobie jedną, bo nie wiem, jak to wyjdzie. Wiadomo, nie ma sensu marnować całego pożywienia, jeżeli nie wiadomo, czy to się uda. Cel otrzymania pokarmu tonącego, proszek z wodą, używać łyżeczki 30 sekund mieszać. W celu otrzymania pokarmu pływającego, proszek z wodą 22 minuty mieszać, używając trzepaczki. A to chodzi o to, żeby się po prostu napowietrzyło i pewnie te pęcherzyki powietrza utrzymują to w formie pływającej. Dla mnie nie ma znaczenia, ja to chcę porozsmarowywać po płytkach po prostu. Masę pokrywki puszki, dobrze. Po przestudzeniu zabezpieczyć pojemnik z masą foliową i umieścić go w lodówce do stężenia na około 1,5 do 2 godzin. Gotowy pokarm można podawać, porcjować, kroić i tak dalej. Trzeć na tarce nawet można, o proszę. Czas przechowywania w lodówce maksymalnie 5 dni. Ok, czyli będzie musiał zostać pokarm szybko zjedzony. Dobra, ja użyję płytek ceramicznych, dokładnie tych samych płytek, słuchajcie, które używam do spiruliny, tylko po prostu tym razem całych takich, takie mam, więc sobie użyję. Opakowanie jest dosyć wysokie, Trzepaczki żadnej nie mam, widelcem tam mieszać będzie ciężko. Ale nie był sobie, czegoś nie wymyślił. Zrobiłem sobie takie oto mieszadełko. Mam nadzieję, że się sprawdzi. No dobra, to co? Idę po wodę, tylko tu pisze gorącej wody. Tak, i zawsze mnie zastanawia, co to znaczy gorąca woda, czyli nie wrzątek, tak, bo wrzątek miałby 100 stopni. A gorąca woda to ma ile? Tak. No ile? No dobra, zagotowałem sobie wody, nie zdążyła się zagotować, ale gorąca już chyba jest. No, zobaczmy, czy się opakowanie nie roztapia. No nie, nie roztapia się. 75 ml to będzie gdzieś tyle, no jeszcze kapeczka. Dobra, jest gorąca woda. Dobra, opakowanie. Wsypać i mieszamy. Ja będę to robił na formę tonącą. O! Myślałem, że to będzie bardziej zielone. A to jest takie... Ciekawe. Nie wiem, czy to widać. Wyostrzmy sobie na to. Tak, na krawędzi opakowania. O! Tak to wygląda. Myślałem, że to będzie bardziej zielone jakieś glony. Algi, kryl. Papryka. No nie wiem. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nasze sturisomki będą chciały to jednak jeść. No dobra, wsypujemy. Czas start. Pomieszam trochę dłużej, z tego względu, że są grudki jeszcze. Może to wynikać z niedoskonałości mojego miksera. No dobra, mamy jakąś taką w miarę jednolitą formę, powiedzmy. I co? To teraz trzeba to wziąć na płytki Polać, rozprowadzić i będziemy testować. Zobaczymy, czy sturisomki będą to sobie jadły z tych płytek. No piszę, że to jest głównie pokarm dla zbrojników, ale ja tu widzę, że to jest raczej taki ogólny pokarm. Dużo mi tego wyszło, powiem szczerze. Nie spodziewałem się, że aż tyle będzie. Okej. Nie chcę tego dawać za grubo. No jest tak, jak spodziewałem się. Wyjdzie tego dużo, więcej. Dobrze, że zrobiłem tylko jedno opakowanie. Śmierdzi to. Taki zapach. Kojarzę skądś ten zapach. Wiem. Flaki. Tak. Lubicie flaki? Ja się nauczyłem w wojsku jeść flaki. Wcześniej jakoś mi to tak nie podchodziło. Jak czuję ten zapach, to jest właśnie to. Nie wiem, jak grubo to dawać. Tak się postaram nie za grubo. Tą jedną płytkę wyszłem grubo, bo trochę przelałem. Ale tą resztę, jak to ma być dla tych sturisom, to nie chcę dawać za grubo, ponieważ za dużo ich tam nie ma. Jest ich około tam, nie wiem, 20. To one tak szybko mi tego nie będą chciały zjeść. Średnio mi się wydaje, że one będą w stanie w jeden dzień takie coś zjeść, bo tego trochę dużo jest. Nie wiem, kto to wymyślił, żeby to aż tak duże porcje dawać. Przecież to jest żarcia, ja nie wiem, całe moje akwarium musiałoby jeść to chyba przez 5 dni. Jak to można tylko w 5 dni w lodówce trzymać? Chyba że źle przeczytałem. Czas przechowywania w lodówce to maksymalnie 5 dni. O, jakie piękne! Zapach występujący podczas przygotowania pokarmu jest cechą naturalną produktu i nie stanowi jego wady. No tak, no każdy, kto je flaki, też się spodziewa, że będą śmierdziały. No cóż, to też nie jest ich wada. Dobra, miałem to tak ładnie zrobić, żeby nie napaskudzić i oczywiście trochę mi się na stół porozlewało. Mam jeszcze takie mniejsze płytki. Wiecie co, ja zużyłem może połowę tego pokarmu na takie duże płytki, ja myślałem, że ich zostanie. O, tutaj to grubo daje, ale to damy do 240 tam zbrojnikom. Zobaczymy, czy będą jadły. No właśnie, to miał być pokarm głównie dla zbrojników. Spodziewałem się, że to będzie coś bardziej zielonego, a to takie se, bym powiedział. Nie wiem też, czy nie za dużo dałem wody, bo myślałem, że to będzie nieco gęstsze.
No zobaczymy. No dobrze, że nie pokusiłem się o to, żeby zrobić od razu 3 opakowania. Dobra, resztę wylejemy tak jak w instrukcji do przykrywki. Dobra, niech to se ścieka. Płytki teraz co? Należy pozostawić do stężenia, tak? Dobrze pamiętam? Wlej uzyskaną masę do pokrywki od puszki, objętość odpowiednia dla jej jednej saszetki lub jednego pojemnika, na przykład foremki kostki lodu. Po przestudzeniu zabezpiecz pojemnik z masą folią spożywczą i umieść go w lodówce do stężenia na około 1 do 2 godzin. To znaczy się po stężeniu. Kiedy to stężeje? Jak woda odparuje, tak? Dobra. Wyłączam się. Słuchajcie, położę to jakoś, żeby to wyschło, potem to schowam do lodówki i widzimy się już w momencie karmienia. Ale powiem wam szczerze, jak ja to włożę do lodówki i żona otworzy drzwi i poczuje ten zapach. No, witamy ponownie. Minęło parę godzin. Żarełko stężało. Jesteśmy w małym akwarium ze sturisomami. Zobaczcie, o, wcinają sobie ogórki. A ja mam płytkę. Tak to wygląda. Niestety od tej strony jest trochę ciemno. Damy to pod lampę. O, tak to wygląda, zobaczcie. To jest taka galareta. No żel, tak, tak to się zresztą nazywa. Dobra. A to przywiązałem na drucie. Na razie tam małą płytkę. Zobaczymy, czy one w ogóle do tego przypłyną, tak? I jak to się zachowuje w tej wodzie. No, już pierwsza sturisoma przypłynęła. Szybko. No proszę, jest już pierwszy maluch na płytce. No to są nauczone, że jak płytka wjeżdża, to trzeba szybko jeść. O, i molinezję, tak.
No dobra, zobaczymy za jakiś czas. Trzeba dać chwilę. O, trzeba zobaczyć, czy potem ta płytka wygra z ogórkiem. No na razie siedzi na tym jedna sturisoma i to niekoniecznie na jedzonku. Same molinezje też nie za bardzo wiedzą, co z tym zrobić. Dobra, przeniesiemy się do 700, gdzie... O, zobaczcie. Molinezja to jednak wie, co z tym zrobić. Przeniesiemy się do 700. O, no zobaczcie, nie minęło 3 minuty i już coś tam skubią. Przeniesiemy się do 700. Tam włożymy dużą płytkę i zobaczymy, jaka tam będzie reakcja. A potem wrócimy tutaj. Dobra, do 700 włożymy całą taką płytkę. O, jest duża, tego jedzonka jest tutaj dużo. Widzicie, to jest taki żel cieniutko nałożony. No, zobaczymy, co się na to złapie. No tutaj z racji tego, że konkurencja jest dużo większa, reakcja jest dużo szybsza. Zobaczcie, zbrojniki, kiryski prawie automatycznie tutaj przybyły. Oj, zobaczcie, co tu się dzieje, jaki spęd. Od razu schodzą się ze wszystkich stron. Zarówno kiryski, jak i zbrojniki. Podejrzewam, że do rana ta płytka już będzie czysta. No i dobra. Na dzisiaj to tyle. Potem Wam powiem jeszcze, jak to się wszystko zjadło. Jesteśmy z powrotem na dole. Małe akwarium. I zobaczcie, po prawej mamy ogórki. Po lewej jest ta moja płytka z tym jedzonkiem. No oczywiście na ogórku siedzą sobie sturisomki i krewetki. Ale tutaj też już się pojawiły. No i molinezje, które to cały czas jedzą. Zobaczcie, są już pierwsze krewetki i pierwsze trzy sturisomy.
Wniosek taki na szybko. No ryby przypływają. Czują jedzenie. Wiedzą, że coś jest. Zobaczcie, ile kirysów wyszło, szuka jedzenia. Bo je czują. Czują je w wodzie. Tylko po prostu nie są nauczone, że jedzeniem jest ta płytka. Dlatego na tej płytce ich nie ma. Aczkolwiek niektóre na tę płytkę wpływają i z niej schodzą jakby nigdy nic. Ale jak widzicie, tutaj jest L66, jest 236, czyli mięsożerne zbrojniki i te ewidentnie coś tutaj czują, bo tu przypływają. A że coś w tym jest. O, kiryski też po tym zasuwają. A nic. Może po prostu tego nie umieją do tej pory w takiej formie. Nigdy nie podawałem jedzenia i po prostu nie wiedzą, że to jest jedzenie. Z rana, słuchajcie, płytka wygląda tak. Czyściusieńka, nie ma najmniejszego śladu po pokarmie, który się tu znajdował. Wszystko zostało wyjedzone do ostatniego okruszka, można byłoby rzec, gdyby tu chociaż były okruszki. Ale słuchajcie, nie ma nic, nie ma nic, nie ma śladu. Już w nocy, w zasadzie nocy, no około 23 szedłem spać, to tutaj już było wszystko pięknie wyczyszczone. Gdzieniegdzie jeszcze były resztki pokarmu, więc rybki dosłownie w przeciągu, nie wiem, 2 godzin poradziły sobie z całością tej płytki, żeby to wszystko prawie że do końca zjeść. Ja kręciłem, to już się światło trochę wygaszało, więc były słabe warunki, więc już dalej nie nakręcałem tego. Ale słuchajcie, no naprawdę poradziły sobie z tym szybko. Wpadły od razu na to, tam gdzie się w zasadzie zbrojnik jakiś dossał, to zostawił dziurę. Mi się zdawało, że one tego nie jedzą, a to dlatego, że ten kolor był podobny do tej płytki, nie było tego widać, ale naprawdę bardzo szybko to zjadły, więc chyba im to zasmakowało. Zjadły to głównie zbrojniki i kirski, więc super.
No dobra, mam jeszcze kilka płytek, więc na pewno je tutaj włożę i dokarmimy nimi. Zatem przenieśmy się do małych sturisom, zobaczmy, jak one sobie poradziły. A to już jest małe akwarium ze sturisomami. I już Wam pokazuję, jak one sobie dalej jedzą. Tutaj mamy na ogórku dwie sturisomki, kilka krewetek. O, a tu kolejna sturisomka. Ładnie rosną. A jeżeli chodzi o naszą płytkę, to wygląda to tak. Jak widać, pokarm na niej jeszcze jest. Sturisomy jak najbardziej się na tym skarmiają. Dosyć nieśmiało, ale w sumie jest ich tutaj z drugiej strony płytki chyba 4, na samej płytce z przodu 3, jedna pod, jedna obok. Więc jakieś tam zainteresowanie tych sturisom tym pokarmem jest. O, widzicie, Molinezja też sobie skubie. Nie jest on tak zjedzony tak mocno, jak się spodziewałem, ale może dlatego, że tu była trochę grubsza warstwa, a jednak sturisomki to tak sobie delikatnie, pomalutku to zeskrobują. Nie jest tak, że <laughs> jak wielkie zbrojniki, które są na górze, które się po prostu dossą i w moment jest centymetr kwadratowy zjedzony. Tu tak widać pomalutku, pomalutku coś tam sobie skubią. Ale to dobrze, bo to oznacza, że ten pokarm starczy im na dłużej. Sam fakt, że one są przy tym pokarmie, oznacza, że no, chyba go rozpoznają jako jedzenie i im smakuje. Chociaż równie dobrze może to być też tak, że po prostu widzą płytkę i płyną no i automatycznie, bo płytkę znają od najmniejszych swoich lat. Lat? Nie wiem, czy lat. Ale od początku swojego życia. No dobra, zobaczymy, jak długo ta płytka tutaj będzie, czy ten pokarm się zepsuje, czy nie. Ale to już chyba nie w tym odcinku. No to tyle z tego pokarmu. Do zobaczenia. Cześć.